Witam wszystkich, tu Hikomikos w trzysetnym filmiku takim oficjalnym, ponieważ normalnie już ich było nagranych ponad pół tysiąca, a pół tysiąca mam już widzów, za co również wam dziękuję. I tak, trzysetny filmik wypadałoby o czymś nagrać. Pewnie byście chcieli, żebym zrobił rozpakowywanie boosterków z serii Black and White Noble Victors. No więc nie, żartowałem. Nie będzie rozpakowywania boosterków. Pewnie byście chcieli też wiedzieć, skąd mam Nintendo D S Lite czarną i co robi pełna skrzynka konsol. Tak, konsol u mnie w pokoju. <clears throat> To też skąd jest ten router, albo do kogo wysyłam tą przesyłkę. <clears throat> I powiem wam, że brakuje mi naklejek numer sześć, szesnaście, pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć i to tyle. Jeśli ktoś ma te naklejki właśnie z tych rogalików, oferuję za jedną naklejkę pięć kart Pokémon. Za inne, tak jak zwykle, jedna naklejka, jedna karta. I tak, co jeszcze? Od tej pory, mm, znaczy w grudniu będę nagrywał z tym stylem filmiku. I tak. Yy, o subskrypcji mojego profilu to wiecie, klikacie albo powyżej, albo tutaj w ekran teraz. I powiem wam, że zacznę dodawać różne filmiki, te, które były nagrane wcześniej, te, które były nagrane później. Wszystko tak jak leci po kolei, zostawię kompa włączonego na tydzień, może się dodadzą wszystkie. Przydałaby mi się pomoc jedynie yy, w nazw-, nazwie filmików, nazywaniu filmików i klikaniu tam pewnej opcji, ale to nie wiem, może samemu sobie poradzę, chociaż do końca grudnia jestem zasypany yy, różnymi zajęciami. <clears throat> Więc tylko będę dodawał, niektóre nazwy będą tytuły takie robocze, że tak powiem. Moja strona na Facebooku, facebook kropka com ukośnik Hikomikos, to chyba ją każdy zna. Tam znajdziecie różne informacje na temat mojego profilu i nie tylko. I jeszcze zapraszam Was na moją stronę internetową hikomikos kropka weebly kropka com. Świetnie mieć takie super odgłosy w tle, dlatego normalnie nie nagrywam. Nie nagrywam, mm, gdy są wszyscy w domu. <clears throat> Ajajajajaj. I tak, będzie dużo unboxingów, takich, których nie było wcześniej. Mm. Będą zapowiedzi i nie tylko. Co jeszcze? Ponieważ mam jeszcze trochę czasu, powiem wam, co was czeka. Świąteczne rozpakowanie przesyłki. Tutaj mam akurat od Celarios. Dzięki Tyler za przesyłkę. Jeszcze mam dostać jedną przesyłkę, yy, za którą teraz mówię do ciebie, Sebastian. Za którą będziesz miał przekichane, jeśli jej nie dostanę w tym roku. Dobra. Będą różne unboxingi, na przykład taki sponsorowany przez PokeHuba. Duża przesyłka z U S A, no to mm, będzie tam... Zaraz ją praktycznie dodam. No i to wszystko. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj, y, tu lub tam, powyżej. I zapraszam na mój profil facebook kropka com ukośnik Hikomikos oraz na moją stronę internetową hikomikos kropka weebly kropka com. Naklejki z promocji Generator Rex możliwe, że tylko do końca roku będę przyjmował, więc trzeba się pośpieszyć. To tyle, na razie.